Dzień dobry, witam Państwa w niekonwencjonalnym odcinku programu samorządowego miasta Szczecinek. Dziś moim, ale przede wszystkim Państwa gościem będzie Lidia Pieńkos, animator lokalny Koszalińskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Witaj, Lidia.
Dzień dobry.
Powiedz, czym tak naprawdę zajmuje się Twoja agencja?
Koszalińska Agencja Rozwoju Regionalnego zajmuje się wieloma projektami i to są projekty związane z aktywizacją społeczną, tak jak rewitalizacja, gdzie tutaj już pracujemy ze społecznościami lokalnymi i próbujemy je zintegrować, przy okazji zostawiając coś pożytecznego w danym środowisku, czyli animacja i integracja społeczności lokalnej jest powiązana z jakimiś działaniami inwestycyjnymi. Z drugiej strony mamy projekty typu społecznik, czyli tu już jest otwarcie do grup nieformalnych, organizacji pozarządowych na realizację ich pomysłów. No i jest mnóstwo projektów, które są związane z pożyczkami. W to nie wnikam, to nie jest do końca moja działka.
Tak, właśnie chciałem zapytać o ten program Społecznik, bo on w naszym mieście działa dość prężnie, ale tak naprawdę na czym on polega?
Program Społecznik jest programem Urzędu Marszałkowskiego. Jest nowa formuła na lata, Społecznik na lata, czyli 2019-2021. To ułatwia nam pracę długofalową. I program Społecznik jest takim zwrotem w kierunku zarówno organizacji pozarządowych, którym łatwiej jest zdobyć przez osobowość prawną jakiekolwiek dotacje, ale też jest ukłonem w stronę grup nieformalnych, które pod patronatem różnych organizacji mogą realizować swoje pomysły. To miało taki cel zejścia dosyć nisko w struktury społeczne, tak żeby najdrobniejsze, najdziwniejsze pomysły mogły być zrealizowane, to jedno. A dwa, na tyle miała być to i jest łatwa formuła w rozliczeniu, w aplikacji, że właściwie każdy może sobie z tym poradzić.
Jak ten program działa w Szczecinku? Jesteś zadowolona z jego efektów?
Ja byłam animatorką w Społeczniku przez 2 lata, jeszcze w 2018 i 2017 i mieliśmy taki rok, gdzie do Szczecinka trafiło prawie 100 tysięcy złotych z projektu Społecznik i to były takie żniwa. Jeszcze była łatwiejsza aplikacja i możliwość zdobycia takich środków. Teraz wszystko odbywa się przez program Witkac i I weszło w formułę również głosowania. No ale widać, że w Szczecinku organizacje nadal chętnie sięgają po te środki. No i jesteśmy w miejscu na Skateplazie nie przez przypadek, bo tutaj był realizowany projekt właśnie z programu Społecznik Graffiti Jam, część druga.
Jesteśmy tutaj z tego powodu, ale też jeszcze jednego. Za naszymi plecami powstaje boisko do koszykówki. To już trochę inny projekt, to już budżet obywatelski. Powiedz mi, co myślisz o tym pomyśle w ogóle takiego inicjatywie budżetu obywatelskiego?
To teraz już wychodzę z roli animatorki lokalnej Koszalińskiej Agencji Rozwoju Regionalnego i przesuwam się już w rolę osoby, która współpracuje w sposób naturalny z młodzieżą i z organizacją, z Fundacją Dobre Rzeczy i też z ludźmi, którzy mają jakieś pomysły, bo jeżeli to są seniorzy, jeżeli to są zupełne dzieciaki i mają fajne pomysły, to chętnie będę wspierała.
Tak.
Budżet obywatelski daje duże możliwości. To znaczy mamy dosyć dużą kwotę, którą możemy dysponować. Ja jestem zwolenniczką tworzenia w tym wypadku inwestycyjnych projektów. Jeżeli możemy skorzystać z 200 tysięcy złotych i to jest taka granica, kwota graniczna, to ja chętnie te 200 tysięcy jestem w stanie zaanimować, <laughs> ale w inwestycji, bo imprezę jest łatwo za niewielkie pieniądze zawsze zrobić, natomiast inwestycje zostają z nami na lata. I jeden z projektów w 2019 właśnie się buduje za naszymi plecami.
I będzie to boisko do koszykówki. Mam nadzieję, że już niedługo zagramy na nim w kosza. Ale powiedz mi, czy masz jakiś plan na przyszłość? Czy uważasz, że ten budżet obywatelski powinien się rozrastać?
Tak, to znaczy ja jestem również założycielką i przewodniczącą Rady Osiedla Słowiańska Łódzka i każde osiedle może stworzyć sobie taką radę i budżet takiej rady nie jest wysoki, natomiast pozwala na stworzenie i zintegrowanie małych społeczności, gdzieś tam tych osiedlowych projektów za niewielkie pieniądze. Natomiast budżet obywatelski daje większą możliwość, tak jak wspomniałam. No i przygotowaliśmy się tutaj z młodzieżą w 2020 roku. Złożyliśmy 3 projekty do budżetu obywatelskiego. Taką naszą ideą fix jest tworzenie miejsca dla młodzieży, dla dzieciaków. Dlatego tutaj jesteśmy na skateplazie i widzimy, że mimo ukropu dzieciaki z tego korzystają. Rozbudowujemy ten teren o boisko do gry w koszykówkę, a w planach złożone zostały 3 projekty. Jeden to jest Pump Track, też chcemy, żeby był umiejscowiony tutaj w okolicy skateparku. Parkour Park i ścianka boulderingowa, no to już jest dla takich pasjonatów i myślę, że też spełni oczekiwania młodzieży.
Wspomniałaś o rewitalizacji. Chciałbym zapytać, jak ona funkcjonuje w Szczecinku, jakie działania są podejmowane, bo to jednak jest rzecz dość istotna dla naszego społeczeństwa, której chyba nie do końca, którą chyba nie do końca możemy zaobserwować tak bezpośrednio na ulicach miasta.
Właśnie wydaje mi się, że to jest też takie uderzenie w takie małe społeczności bardziej, bo no, trudno jest zintegrować 40-100-tysięczne miasto, chociaż nas w okolicy i w najbliższych satelitarnych większych miastach postrzegają jako bardzo zintegrowane Zintegrowaną społeczność szczecinecką. Mówią, że w ogóle mamy jakiegoś hopla na punkcie swojego miasta i bardzo chętnie się przyznajemy, skąd jesteśmy i się bardzo szybko rozpoznajemy gdzieś tam na ulicach. Natomiast rewitalizacja w zeszłym roku odniosła się do dwóch podwórek malutkich. Jedno podwórko na ulicy Słowiańskiej, drugie na ulicy Wieśniowej, gdzie powstały małe projekty, nieduże, za 18 tysięcy złotych. Natomiast do tego były tworzone również animacje. W tym roku z kolei przesunięcie jest rewitalizacji w inne przestrzenie. Weszliśmy we współpracę z Fundacją Miłosierdzie i Wiedza i ten projekt w rewitalizacji odnosi się do seniorów. Oni wyrazili swoje potrzeby i doposażyli swój klub seniora w laptopy i będą tam prowadzone kursy dla seniorów z obsługi komputerów. Zresztą oni też wykorzystują je na co dzień, więc to na pewno nie są pieniądze wyrzucone w błoto. A drugi projekt, który nam się zaczyna rozszerzać na kolejne przestrzenie, związany jest z ulicą Mariacką, gdzie będziemy rewitalizować podwórko, to znaczy będą wymienione sprzęty w placu zabaw, na placu zabaw i to już razem z Urzędem Miasta stwierdziliśmy, że tam jest taka potrzeba do działania, ale też wyrażona oczywiście przez mieszkańców tego osiedla. No i tak się złożyło, że zaangażowały się do tego projektu, zaangażowała się młodzież z Dobrych Rzeczy i też będziemy tam rewitalizować to podwórko pod kątem estetyki, czyli zajmiemy się ścianą, będzie zrobione graffiti i powstał pomysł tworzenia dobrych podwórek, więc to się przeniesie nam chyba już nawet do nowego województwa sąsiedniego Wielkopolski. Mam nadzieję, że też tam ten projekt będzie pączkował.
Chciałbym się zapytać, jak w ogóle współpraca z miastem przy jakichkolwiek tego typu inwestycjach, wydarzeniach sportowych, które organizujecie? No, znaczy wydarzenia sportowe będą pewnie na tym boisku, ale Graffiti Jam był. Jak miasto na to wszystko zapatruje? Chętnie pomaga?
Jeżeli chodzi o współpracę z Urzędem Miasta i z OSiR-em, to my absolutnie nie mamy żadnych problemów. To znaczy, ja się musiałam dużo nauczyć, jeżeli chodzi o projekty inwestycyjne, więc głęboki ukłon w stronę <laughs> urzędników, którzy znoszą moje życzeniowe podejście do budownictwa. Ale naprawdę są otwarci i ja się bardzo dużo nauczyłam. Nauczyłam się korzystania z infrastruktury, która już jest, z rozbudowywania jej. Jeżeli mam jakiś problem techniczny i nie wiem, jak go rozwiązać, to jakby zawsze mogę liczyć na wsparcie ze strony specjalistów. I tutaj na każdym etapie przy tworzeniu chociażby budżetu obywatelskiego mogę sobie pójść do urzędu i uzyskam informację, czyj to jest teren, jak wykonać. Często jest tak, że na etapie tworzenia, gdzie już jest jakaś informacja z naszej strony, że będziemy składać taki wniosek, jest prośba o spotkanie, żeby gdzieś uszczegółowić pewne działania, podpowiedzi, że na coś należy zwrócić uwagę. Więc tutaj nie ma żadnego kłopotu, tak samo nie było kłopotu na skateplazie. Myślę, że Akurat Skate Plaza jest tworzona przez młodzież, przez Dobre Rzeczy i mocna integracja nastąpiła tej młodzieży wokół tworzonej przez nich samych marki i pokazali się z tak dobrej strony już wielokrotnie, że jest duży poziom zaufania ze strony miasta i naprawdę ogromne wsparcie. Jest też tak, że oprócz tego, że w rewitalizacji jakby mamy środki do działania, które możemy aplikować jako Koszalińska Agencja Rozwoju Regionalnego dalej przesuwać w ramach projektów, tak przy społeczniku czy innych działaniach staramy się zdobywać też środki zewnętrzne i jeżeli pójdzie się z jakąś tam pulą pieniędzy i poprosi o mniejsze lub większe wsparcie, zawsze ta otwartość jest i naprawdę nie ma problemu z tym, żeby rozwijać skrzydła.
To już tak na koniec, bo jesteśmy przy tym boisku, powiedzieliśmy, dlaczego ono powstało i w jaki sposób zrodził się ten pomysł, tak wspomnieliśmy o tym delikatnie, ale kiedy pierwszy mecz w kosza, jak myślisz, w tym roku, w przyszłym?
Ja mam nadzieję, że w tym roku. To znaczy, mnie bardzo ucieszyło to, o czym rozmawialiśmy jeszcze przed włączeniem kamer, że imprezą Graffiti Jam trochę odmroziliśmy to takie zamknięcie nas w domach. Słuszne, niesłuszne, nie wnikajmy w to, bo do życia każdy z nas z wielką przyjemnością, mam nadzieję, wrócił. Nadal jednak jest gdzieś lęk, nadal jednak nie wiemy, są sprzeczne informacje, sprzeczne wytyczne i nadal gdzieś tam z tyłu głowy możemy mieć obawy przed spotykaniem się. Natomiast ta impreza Graffiti Jam była pierwszą imprezą w Szczecinku, która jakby odmroziła mieszkańców, więc ja mam nadzieję, że przed jakimikolwiek sytuacjami kryzysowymi rozegramy mecz z Urzędem Miasta, Dobre Rzeczy kontra Urząd Miasta. To będzie, myślę, bardzo przyjemne podsumowanie stworzenia boiska do gry w koszykówkę.
To czekamy na ten mecz z wielką niecierpliwością, a na razie musimy zakończyć naszą rozmowę. Było mi bardzo miło, dziękuję Ci.
Dziękuję bardzo.
I Państwu również dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych odcinków naszego programu.